Siemaneczko, widzowie, z strony Tybetowiec. Dzisiaj mamy zombiecraft. Zombiecraft dzisiaj sobie zagramy. Tylko napiszę, jest z nami tutaj Kacpi, nasz widz. Napiszę, żeby wiedzieli, że już nagrywam. Źle mi się napisało, więc napiszę jeszcze raz. Dobra, możemy pokazać wam zmiany. No, chyba nie ma zmian, ale możemy wam pokazać. Są często rozdawane klucze, więc dlatego mamy takie itemy, bo są często rozdawane klucze. Tutaj jest właściciel Fuzerek, bo ma nowe konto. Tutaj są moje, to nie są, to jest dla widzów, jak właściciela nie ma, żebym mógł rozdać. Tutaj są takie rzeczy i jest siłka, elytra, fajerwerki i koks. Dobrze, może byśmy sobie pozbierali na fajerwerki. Jakby co, Kacpi to jest mój sojusznik, więc jak chcecie wejść i zostać sojusznikiem moim lub właściciela, to zapraszam. Bo są fajne bitki, a właściciel trochę sam, wiecie, jak to jest. Sam kontra dwóch. I ja jestem w klanie Prosy. O, biją się, idę im pomóc. Dobra, bitka, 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 bitka. O, ora już, ora już, ora już, ora już. On ma amulet. O, dobra, bije mnie, bije mnie. Ja gram na telefonie, więc mogę trochę słabo się bić. Ale go ładnie zrobiłem. Dobra, jeden hit, drugi, trzeci. I siłki na razie nie piję, bo on zaraz będzie orał. Jak będzie większa walka, będę zagrożeni. O kurde, zaraz będę musiał zmieniać set. To jest mój sojusznik. Ale go robię, ale go robię. Dobra, mój sojusznik zaczyna go bić.
Dobra, niech mój sojusznik tam sobie zbiera. Ja sobie na spokojnie mogę uciec. Nie to już tak, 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 tak. I mogę orać, tylko muszę uważać na jego strzały. Nie! Ten tekl. Szybko, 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 szybko. Jest, dobra, uciekłem. Myślę, że łatwo. Nie chce mi się z nim bić, bo wiecie. Jezu. Repair. Ale ogólnie i naprawdę. O, zombie klucz dostaliśmy. Dobra, zakładam oczy. Kurde. Najlepsze. Gdzie jest mój? Tu. Ja mam, dobra. Opening, widzowie. I pozdrawiam. Oczywiście Kacpiego i Fuzereczka. Oj, dwa legendarne. To pierwsze sobie otworzymy legendarne. Na początku z animacją. Proszę, coś dobrego. Nie, no kurde. Lootbag fajny był. Ale będzie klata. No klata. Jeszcze raz. Uwaga, czy będą żółte refile po raz kolejny? Proszę, nie miecz. Kurde. Jak? O kurde, dostał 32 koksy. Fuzerek. Dobra. Proszę, ja też muszę dostać. Otwieramy kostki. Coś dobrego. Spodnie. Tylko w część z klaty, tylko spodnie. Nie łuk. Nie, proszę. Nie. Nie.
Dobra, babo, jak
Kurde. Kurde, widzowie. No ja pierdzielę. Ach. Szkoda. Napiszę.
Dobra, będę miał zapasowy. Już mam tyle zapasowych, kurde. A muszę zacząć coś wywalać. Co jest? Ale dobra. Bij na odcinek. Żebyście mieli fajny odcinek. Przepraszam, jak nic nie mówię, bo wtedy piszę. Więc ciekawe. Mam nadzieję i dziękuję za tyle wyświetleń pod ostatnim shortem. I na Kacpiemu dam buty. Mi się nie przydadzą, a Kacpiemu bardzo się przydadzą. A szkoda, że nie mam mieczu albo koksów, ale mam miksturkę siły. A, zapomniałem sobie kupić fajerwerek. Dobra, idziemy sobie kupić fajerwerki. Miał być to dzisiaj nasz taki cel. Nie mogę się jeszcze trochę pobić tam z nim. Dobra, fajerwerki zamiast bloczków na razie. Sobie tak, o, nie będę miał na razie bloczek, zamiast to fajerwerki. I oczywiście to w łapce. No nie zawsze da się uciec. Ale najczęściej tak, dobra. No i ja jestem gotowy. A, dobra, to ja... Będzie reset. Więc zaraz się widzimy po resecie. Jednak na razie to będzie koniec tego odcinka. Zapraszam na MagicCraft. Tutaj ma, znaczy ZombieCraft, pomyliło mi się. Tutaj macie IP. Więc to by było na tyle. Witajcie. Nara.